Ria urodziła się w skromnej rodzinie właścicieli ziemskich w Batanii. Jej rodzice trudnili się hodowlą koni. Praca ta była ciężka i w tych rejonach nie najlepiej płatna. Jednak jej rodzice chcieli dla Rii jak najlepiej, przez co podjęli najgorszą decyzję. Losy dziewczynki zmieniły się, gdy rodzice zaczęli zajmować się nielegalnym interesem, by zapewnić lepszą przyszłość dla swojej córki. Przemyt kontrabandy szedł początkowo świetnie i nic nie wskazywało, że coś ma się zmienić. Jednak o rodzicach Rii zaczynało się robić coraz głośniej, a przez ich szybki wzrost dóbr i pojawienia się mnóstwo tajemniczych gości doprowadziło to do niechcianej ciekawości innych ludzi. Pewnego dnia, kiedy Ria miała czternaście lat, jej rodzice zostali złapani na gorącym uczynku przez Straż Królewską i oskarżeni o nielegalne interesy. Cały dobrobytek rodziny Rii został skonfiskowany, sami rodzice zesłani do więzienia, a Ria przez swój wiek została sprzedana jako niewolnica. Ria była rozpaczona i przerażona, kiedy zdała sobie sprawę z tego, co się stało. Została oddana w ręce okrutnego właściciela, który zabrał ją do swoich ojczystych ziem. Ria, jako cudza własność, była zmuszana do wykonywania wielu ciężkich prac, włącznie z wycinką drzew, przewożeniem ciężkich przedmiotów, wypasaniem zwierząt i zbieraniem plonów. Jej całe dni były zapełnione pracą, od wczesnego ranka do późnego wieczoru, z jedną bardzo krótką przerwą na posiłek. Ria dzień w dzień rozpoczynała od nieprzyjemnej pobudki, a następnie była zmuszana do wycinki drzew, które musiała później samodzielnie przetransportować do wioski, a dopiero kiedy to zrobiła, otrzymywała swój pierwszy posiłek, który składał się z resztek pozostałej żywności. Potem zajmowała się różnymi czynnościami, do których została przydzielona. Ria zawsze kończyła dzień z obolałymi ramionami oraz plecami. Praca podczas wypasania zwierząt nie była wcale lepsza, ponieważ musiała ciągle ich pilnować, przynosić wodę dla zwierząt, kiedy to najbliższa rzeka znajdowała się daleko stąd. Z paszą dla zwierząt było dokładnie tak samo. Dodatkowo zawsze miała przy sobie co najmniej jednego strażnika, który kiedy miał gorszy dzień, wyładowywał swoje emocje na niej. Kiedy nadchodził okres zbiorów, Ria była wysłana do zbierania plonów tępą kosą. Musiała pracować cały dzień w gorące dni, a dostęp do wody miała ograniczony. Kiedy zwalniała z wyczerpania, zawsze znajdował się przy niej strażnik, który przypominał jej, co powinna robić. Praca niewolnicza była ciężka i wymagała ogromnej wytrzymałości fizycznej, jak i psychicznej, ponieważ nikt nie przejmował się jej losem. Jednak po siedmiu latach ciągłej niewolniczej pracy Ria zaczynała tracić nadzieję i myślami poddawała się.
Była przygnębiona, czuła się osamotniona i rozpaczliwie potrzebowała pomocy. Pewnej nocy, podczas gwałtownej burzy z piorunami, Ria ujrzała coś niezwykłego. W jednej z błyskawic dostrzegła herb legendarnego arcykróla Kaladina. Poczuła, że nie może się poddać oraz że dziwna energia ogarnia jej ciało, przez co stała się zdeterminowana, by odzyskać wolność. Od tej chwili Ria zaczęła planować swoją ucieczkę. Wiedziała, że będzie to trudne zadanie, ale była zdecydowana, by odzyskać swoją wolność i wziąć w końcu sprawy w swoje ręce. Niedługo później los odwrócił się do niej. Następnego dnia, podczas wyrębu drzew, wioskę zaatakowali bandyci. Kiedy wszyscy skupili się na bandytach, Ria uznała, że to jest idealny moment na ucieczkę. Jednak na swojej drodze spotkała kilku uzbrojonych bandytów, kiedy to ona miała tylko i wyłącznie siekierę. Ria z trudem odciągnęła swoje zmęczone ciało od ciosu bandyty i rzuciła się w bok, aby uniknąć ciosu od jednego z nich. Właśnie wtedy dobiegł ją krzyk. Ona zrozumiała, że wioska została przejęta przez łupieżców, a kolejni bandyci zaczęli się zbliżać do niej coraz bliżej. Ria w ręku trzymała swoją siekierę, uderzyła nią z całej siły w napastnika i uzyskała odrobinę czasu. Ta chwila okazała się jednak kluczowa i pozwoliła Rii na ucieczkę. Jednak bandyci byli od niej dużo szybsi i sprawniejsi. Nagle z nieba zaczęły spadać pierwsze krople deszczu, a po chwili uderzył grom, rozdzierając niebo. Ria poczuła, jak dziwna energia powraca do jej ciała i zdecydowała się na szaloną walkę. Pomimo braku jakiegokolwiek szkolenia w dziedzinie walki, walczyła jak natchniona. Po pokonaniu pierwszej grupki zdecydowała się na dalszą ucieczkę przed resztą szajki. Wiedziała, że musi zrobić wszystko, aby przeżyć i odzyskać swoją wolność. Gonili ją, a ona czuła, jak adrenalina zbiera się w jej ciele. Sprawiło to, że biegła szybciej i szybciej, nie patrząc już na nic innego. Pogoń trwała dalej, ale ostatecznie udało jej się zgubić bandytów w gęstym lesie, gdzie zdecydowała się, aby odpocząć i dojść do siebie. Przerażenie i wyczerpanie wróciły do niej, jak walnięcie piorunem, ale również po chwili wypełniła ją nadzieja na przyszłość, która wydawała się w końcu lepsza. Ria się obudziła i usłyszała, że w jej okolicy bandyci rozbili obóz. Widziała również, że mieli żywność, ubranie i konie. Zdecydowała się na desperacki krok i chciała w nocy wykraść im zasoby. Tej nocy jej próba uległa fiaskiem i musiała walczyć. Jednak nie zamierzała się cofnąć wbrew sobie i czuła coś, czego nie potrafiła wytłumaczyć. Po pokonaniu bandytów zabrała co przydatniejsze rzeczy i wyruszyła dalej, a jej celem był powrót do jej dawnego domu.
Podczas drogi powrotnej do swojej dawnej ojczyzny, na swojej drodze napotkała mnóstwo bandytów, dezerterów i ludzi, którzy chcieli ją obrabować. A gdy bandyci byli blisko niej, Ria rozpoczęła wykonywać finezyjne ataki siekierą, blokując ich ciosy i parując uderzenia. Była zaskoczona swoimi umiejętnościami. Przez chwilę zastanawiała się, skąd to wszystko umie. Jednak nie było czasu na myślenie nad tym. Walki były krótkie i mordercze. Ria odczuwała ból i zmęczenie, jednak po walkach czuła ulgę i dziwne uczucie satysfakcji. Jednocześnie rodziła się w niej nowa energia. Wtedy zauważyła, że nie jest sama. Przed nią pojawił się mityczny opiekun, opisywany w ludowych legendach. Duch, który wydawał się emanować mądrością i potęgą. Opiekun zwrócił się do niej i powiedział: Ria, nie obawiaj się, jesteś dziedziczką wielkiego arcykróla Kaladina, a oto ja, opiekun klanu Białego Lwa. Przychodzę do ciebie, aby przypomnieć ci, kim jesteś, a niedługo zrozumiesz swoje przeznaczenie na tym świecie. Nie musisz tego robić sama. Masz w sobie siłę, mądrość i dziedzictwo Kaladina, a ja będę tym, który będzie cię strzegł i udzielę ci wsparcia w odpowiednich momentach. Ria czuła, jak przez jej ciało przepływa mityczna moc. Nie wiedziała, co o tym wszystkim myśleć. Ona miała być spadkobierczynią legendarnego króla Kaladina, który żył cztery wieki temu i zapisał się w księgach jako bohater? Co miała o tym wszystkim myśleć? O tej dziwnej mocy, która przeszywa jej ciało. Następnego dnia wyruszyła dalej w drogę, nie wiedząc, co ją spotka. Z tyłu głowy słyszała co jakiś czas słowa opiekuna, przypominające jej o mocy i dziedzictwie, jednak nadal nie wiedziała, co o tym wszystkim myśleć. Podczas wędrówki musiała zmagać się z różnymi niebezpieczeństwami. Spotkała dzikie zwierzęta, które chciały ją zaatakować. Zderzyła się również z grupami bandytów, którzy próbowali ją napaść, okraść albo zrobić gorsze rzeczy. Zawsze udawało jej się wyjść zwycięsko ze starć, a bandyci byli zawsze zaskoczeni jej umiejętnościami. W międzyczasie Ria zaczynała coraz bardziej rozumieć swoją mityczną moc. Czuła, jak przez jej ciało przepływa siła, która pozwala jej na przewidywanie ataków wroga i bardzo precyzyjny sposób parowania ataków agresorów. Zdawała sobie sprawę, że nie jest już tą samą osobą, która była wcześniej. Teraz miała w sobie coś wyjątkowego i niezwykłego. Przecież w końcu była dziedziczką przywódcy klanu Białego Lwa. Pierwszy atak nastąpił z zaskoczenia, kiedy to dezerterzy zaatakowali ją na trakcie, wybiegając nagle z lasów.
Zaczęło się od unikania ataków i zadawania cięć. Po intensywnej walce Ria jednak wyszła z tego starcia obronną ręką. Kolejne starcie miało miejsce na małej polanie, gdzie Ria zauważyła grupę korsarzy, którzy biegli w jej stronę. Ria zdecydowała się na proaktywną strategię. Wykorzystała pobliskie kamienie do rzucania w kierunku agresorów, a kiedy podeszli blisko, zmieniła strategię na walkę siekierą. Podczas ostatniego ataku musiała mierzyć się ze znacznie większą grupą bandytów. Jednak jej otrzymane dziedzictwo pozwalało jej na mistrzowskie wyczucie. Dzięki niemu była w stanie przewidzieć ruchy przeciwników i perfekcyjnie parować ataki, a bandyci padali przed nią na kolana, jeden po drugim. Ria na każdym etapie wykorzystywała swoją nową siłę oraz dar, który otrzymała, a im więcej z niego korzystała, tym bardziej wydawało się, że go rozumie. Opiekun nakazał Rii wykonać topory do rzucania, które pomogą jej w sytuacjach zagrażających życie. Pokazał jej również odpowiednie drewno na trzon, następnie jak przygotować żelazo i formę na siekierę. Wyjawił również, jak osiągnąć perfekcyjną wagę i wyważenie topora, aby mogła rzucać celnie i z odpowiednią siłą. Kolejne dni Ria poświęciła na trening z tą bronią. Po krótkim czasie zaczęła rozumieć broń i tak jak w przypadku siekiery, broń stała się dla niej intuicyjna. Nadal nie wiedziała, czy to przez dar, a może od zawsze to potrafiła. Rzucanie do nieruchomych celów to jedno, ale użycie ich podczas walki to coś kompletnie innego. Niedługo potem Ria miała okazję do przetestowania ich w warunkach bojowych. Ria wiedziała, że łowcy nagród prędzej czy później trafią na jej trop. Widząc ich, wiedziała, że nie da rady uciec przed ich rumakami. Wygląda na to, że łowcy również zauważyli Rię, ponieważ zaczęli się zbliżać w jej stronę. Podczas starcia łowcy wykorzystywali swoje przewagi, próbując zdezorientować Rię i złapać ją. Jednak Ria po latach niewoli i całodniowych ciężkich prac przygotowała swoje ciało idealnie do jakiegokolwiek wysiłku fizycznego. Uderzała, unikała ataków, momentami odczuwała wpływ opiekuna na jej ciało, kiedy rozpoczynała taniec pomiędzy wrogami. Pomimo ogromnej przewagi liczebnej i długiego szkolenia, to łowcy obawiali się Rii, która walczyła z nieludzko szybką reakcją i doskonale wiedziała, co zrobić, by wyrównać szanse. A sama Ria nie spoczęła, póki nie powaliła każdego łowcy nagród. Podczas drogi do domu Ria natknęła się na małą wioskę, w której dowiedziała się o porwaniu pewnej rodziny przez grupę bandytów.
Okazało się, że nikt nie ma zamiaru wyruszyć im na pomoc i planują oczekiwać, aż przybędą żołnierze z miasta. Ria usłyszała w swojej głowie głos opiekuna, który polecił jej uratowanie rodziny. Ria zdecydowała się wyruszyć samotnie na ratunek. Pomimo krótkiej znajomości ufała opiekunowi i wiedziała, że chce on dla niej jak najlepiej. Po długiej przeprawie dotarła do miejsca, w którym okazało się, że jest kryjówka bandytów. Ria skryła się w cieniu drzew i w wielkich krzakach. Rozpoczęła obserwację bandytów i zauważyła, że bandyci byli nieostrożni oraz niedbali w zabezpieczaniu swojego obozu. Kiedy zapadł zmierzch, rozbójnicy zadowoleni ze swoich wypraw zaczęli świętować. Ria nie musiała długo czekać, aż większość z nich upoi się różnorakimi trunkami. Wkrótce potem wkroczyła na teren bandytów i wywiązała się walka. Bandyci byli rozkojarzeni, a przez to większość z nich nawet nie wiedziała, co się dzieje, a reszta spała dalej, pomimo krzyków towarzyszy. Po eliminacji drobnych zabójców, Ria trafiła na przywódcę tej watażki oraz jego najbliższych ludzi. Ria nie miała zamiaru z nim rozmawiać, rzuciła się na przywódcę, a kiedy przybyła reszta bandytów, Ria zajęła się również i nimi. Podczas walki Ria odczuwała jej rytm i dopiero kiedy się skończyła, wyszła z transu. Gdy podeszła do porwanej rodziny, okazało się, że została tam jedynie młoda dziewczyna, która była przerażona. Po krótkiej rozmowie Ria uświadomiła sobie, co tutaj się stało i że dziewczyna również była niewolnicą. Maddie, bo tak miała na imię, w strachu przed przyszłością i powrotem do przeszłości poprosiła Rię, czy może się z nią zabrać. Ria zgodziła się i wzięła ją pod swoje skrzydła. Ria nie wiedziała czemu, ale czuła dziwną więź z tą dziewczyną. Może to przez ten sam los, co je spotkał. Ria często rozmawiała z opiekunem w myślach, choć często nie rozumiała znaczenia niektórych zdań, które otrzymywała, to jednak wiedziała, że ma dobre intencje i chce jej pomóc. Sam opiekun polecił jej, by stworzyła łuk i nauczyła się nim walczyć, a następnie przygotowała taki sam ekwipunek dla Maddie. Ria i jej podopieczna dotarły do małej wioski po kilku dniach wędrówki. Były zmęczone i bardzo chciały odpocząć. W wiosce uzupełniły zapasy i znalazły miejsce, gdzie mogą odpocząć przed kolejną wyprawą. W międzyczasie Ria wykonała łuk z pomocą opiekuna i rozpoczęła wraz z Maddie szkolenie. Po krótkim czasie dziedziczka opanowała umiejętność strzelania z łuku do znośnego poziomu. Jednak jej podopieczna miała z tym większe problemy. Po kilku dniach intensywnych treningów, podczas drogi do domu, Ria zaczęła czuć się coraz bardziej komfortowo w posługiwaniu się łukiem. Szkoliła również swoją podopieczną, której nie szło tak dobrze jak Rii, ale nie przeszkadzało to im w budowaniu więzi i cieszeniu się z własnego towarzystwa.
Ria i Madi, kiedy już prawie dotarły do dawnego domu Rii, musiały przemierzyć dzikie tereny i zmierzyć się z ostatnim niebezpieczeństwem, jakim byli dezerterzy przemierzający te dzikie lasy. Ria prowadziła Madi przez te rejony, starając się jednocześnie przekazać jej swoją wiedzę i umiejętności w zakresie walki i przetrwania w tych dzikich warunkach. Podczas wędrówki Ria zauważyła, że Madi ma talent i dużo chęci do nauki. Dziewczyna doskonaliła swoje umiejętności. Niedługo potem doszło do walki, gdzie teraz Ria i Madi miały okazję do pierwszej wspólnej walki. Ria wiedziała, że ta walka może okazać się czymś trudniejszym niż każda inna, ponieważ musiała stanąć twarzą w twarz z wrogami, a jednocześnie pilnować, by jej podopiecznej nie stała się krzywda. Jednak walki szły gładko, umiejętności i wsparcie Madi okazały się nieocenione. Gdy dotarły na miejsce, dawny dom Rii był opuszczony od dłuższego czasu i mocno zniszczony. Zewnętrzne ściany były pokryte mchem, a dach wyglądał na uszkodzony i przeciekający. Drzwi były rozbite i leżały obok futryny, a wokół domu rosły dzikie krzewy i chwasty. Ria odczuwała smutek i nostalgiczne wspomnienia, patrząc na swój dawny dom, a teraz wyglądał na porzucony i zapomniany. Dziewczyny weszły do środka budynku, który Ria kiedyś nazywała swoim domem. Niestety, dom był zrujnowany i opuszczony. Jednak ukryty skarbiec rodowy okazał się być nietknięty. Ria znalazła tam dawny pancerz jej matki oraz swój własny, który nosiła w dzieciństwie. Mimo upływu lat, pancerz był wciąż w dobrym stanie, idealnie pasował na Madi. Dziewczyna była zachwycona i uśmiechnęła się szeroko, kiedy Ria przekazała jej dawny pancerz. Z kolei pancerz matki okazał się, że idealnie pasuje na Rię. Kiedy jednak Ria zobaczyła Madi w swoim dawnym pancerzu, była poruszona widokiem swojego dawnego pancerza, który wciąż wydawał się jej tak dobrze znany. Przywołał również mnóstwo wspomnień z czasów dzieciństwa, gdy razem z rodzicami podróżowała po świecie. Niedługo potem zza krzaków wyłonili się zbóje, planując okraść dziewczyny. Ria i Madi tylko popatrzyły na siebie i doskonale wiedziały, co muszą zrobić. Wyciągnęły szybko swoje łuki i zanim bandyci zdążyli zareagować, dwóch z nich już leżało. A kiedy próbowali się zbliżyć do dziewczyn, byli ostrzeliwani. Kiedy podeszli blisko, by skonfrontować się w bliskim starciu, była ich znacznie mniejsza ilość, a szok i zdziwienie dotarły do nich za późno, by zrozumieć, w jakiej sytuacji się obecnie znaleźli. Ria postanowiła udać się do starych przyjaciół swoich rodziców, którzy może posiadali jakieś informacje, co się stało z jej rodzicami.
What is your name? I do not believe that we've met.
Wiedziała, że to nie będzie łatwe zadanie, ale miała nadzieję, ktokolwiek może będzie miał informacje o jej bliskich.
Przyjaciele rodziny byli bardzo pomocni oraz cieszyli się na widok małej Rii, która nie była już taka mała. Ria ustaliła z zebranych informacji, że jej rodzice zostali wywiezieni na pustynne tereny, gdzie mieli przez resztę swoich dni pracować w kopalni. Ria była zdeterminowana, aby odnaleźć swoich rodziców i pomóc im. Ludzie ostrzegli ją jednak, że te tereny są bardzo niebezpieczne i zamieszkane przez bandytów oraz plemiona dzikich ludów. Radzili jej, aby była bardzo ostrożna i zebrała grupę ludzi, którzy pomogą jej w odnalezieniu rodziców. Ria nie znała nikogo, kto mógłby jej pomóc, dlatego zdecydowała się na samotną podróż i zleciła Madi, by pozostała tutaj. Jednak dziewczyna chciała wyruszyć wraz ze swoją mentorką. Uśmiechnięta Ria zgodziła się i niedługo potem wspólnie wyruszyły na poszukiwania. Ria i Madi zebrały swoje rzeczy i wyruszyły w drogę na pustynię, gdzie mieściła się kopalnia. Po kilku dniach wędrówki dotarły do pierwszej osady, gdzie usłyszały wieści o złowrogich bandytach grasujących w tej okolicy. Ria i Madi postanowiły uważać na każdym kroku i trzymać się z daleka od wszelakich podejrzanych postaci. Jednak niedługo potem wioska została zaatakowana przez wrogów cesarskich. Atak nastąpił błyskawicznie. Ria, Madi oraz mieszkańcy stanęli do zaciętej walki. Jednak długa walka stanowczo zmierzała w złą stronę i kiedy Ria i Madi myślały, że przegrają te starcie, na horyzoncie pojawił się młody dowódca wraz z oddziałem. Jego siła i umiejętności były nieporównywalne z pozostałymi przeciwnikami, dzięki czemu dziewczyny mogły przejść do kontrofensywy. W połączeniu krzyku chłopstwa oraz dowódcy wspólnymi siłami zdołali odeprzeć atak wroga, a kiedy młody dowódca podszedł do Rii,